Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przetestujemy nowość od Lenovo, jest to Tab M dziesięć Full H D plus. Co prawda wersja bez modemu L T E, aczkolwiek takiej wersji z modemem jeszcze nie widziałem na rynku. E, być może już jest, jeżeli tak, dajcie znać w komentarzu, a my zabieramy się za szybki unboxing. Swoją drogą to fajnie, że jest to w takiej folii zabezpieczającej, ponieważ jeżeli nawet by gdzieś tam się w sklepie miało ubrudzić, zakurzyć, to przez tą folię nic się nie stanie. E, dobra, mamy tutaj, aha, jeszcze nie mamy, bo tutaj mamy jeszcze jakby dwie plomby, w sensie w dwóch miejscach jest on sklejony. No i możemy otworzyć nasze urządzenie. No i pierwsze co to widzimy, tablet zapakowany tutaj w takiej folii ochronnej, żeby się z nim nic nie wydarzyło. No to ja na razie odłożę go na bok i zobaczymy na sam początek, co dostajemy w opakowaniu oprócz naszego urządzenia. No i tutaj mamy e, taki, taką pineskę do otwierania slotu na kartę pamięci. Dalej mamy instrukcję obsługi. Z tej strony nic, z tej strony więcej. Tutaj mamy przewód U S B typu C. Jaka jest długość, to później Wam powiem, sprawdzę dokładnie. No i adapter sieciowy. A tutaj na samym środku, nie wiem, takie jakieś coś tutaj jest, aby coś miało jeszcze być. To już więcej się nic nie znajduje. Dobra, przechodzimy do naszego urządzenia, bo to mnie najbardziej ciekawi. E, tak jak mówiłem, nowość od Lenovo, Tab M dziesięć Full H D plus. To zobaczcie pierwsi, jak on się prezentuje. Ja go uruchomię, oczywiście jak zawsze, moi drodzy, szybka konfiguracja i pokażę Wam, jak to urządzenie się sprawuje. E, przejdziemy sobie kilka testów. E, no i co, widzimy się za chwilę. Lenovo Tab M dziesięć Full H D Plus jest następcą popularnego Lenovo M dziesięć Tab. Na pierwszy rzut oka tablet wygląda naprawdę dobrze, wąskie ramki, z tyłu aluminiowa obudowa, a całość bardzo dobrze spasowana. Trzymając urządzenie pionowo, od góry znajdziemy port mini jack trzy i pół milimetra, którym podłączymy słuchawki oraz jeden z dwóch głośników. Po lewej stronie na środku został umieszczony port do podłączenia dedykowanej klawiatury Lenovo. Po prawej natomiast znajdują się przyciski zwiększania, zmniejszania głośności, nieco niżej włącznik, a zupełnie po środku mamy wyjmowaną tackę na kartę microSD. Urządzenie oferuje wyświetlacz o rozdzielczości Full H D, czyli tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt oraz w rozmiarach dziesięć i trzy dziesiąte cala, co daje nam zagęszczenie pikseli na poziomie dwieście dwadzieścia pikseli na cal.
Dodatkowo wąskie ramki sprawiają, że urządzenie wygląda znakomicie. Procesor to ośmiordzeniowa jednostka MediaTek Helio P dwadzieścia dwa T, taktowana zegarem maksymalnie dwa tysiące trzysta megaherców. Tablet posiada cztery giga pamięci RAM oraz sześćdziesiąt giga pamięci wewnętrznej. Sieć Wi-Fi działa w standardzie B G N A C, oczywiście pracująca również na częstotliwości pięciu gigaherców. Jeżeli chodzi o aparaty, szału niestety nie ma. Tylni o rozdzielczości osiem megapikseli i przedni o rozdzielczości pięciu. Dodatkowo ten z tyłu dość mocno wystaje i niestety tutaj bez case'a raczej się nie obędzie. E, a oto przykładowe zdjęcia. Lenovo Tab M dziesięć posiada głośniki stereo, które znajdują się po bokach ekranu. Dodatkowo mamy tutaj technologię Dolby Atmos. No i warto jeszcze wspomnieć o baterii. Ta ma pojemność pięć tysięcy miliamperogodzin i wystarczyć powinna na osiem i pół godziny pracy urządzenia, a naładujemy ją za pomocą kabla U S B typu C. Całe urządzenie waży czterysta sześćdziesiąt gramów i używa się go naprawdę przyjemnie. Teraz trochę na temat gier. No i tutaj niestety nie jest za wesoło. Power V R Rogue G E osiem tysięcy trzysta dwadzieścia niezbyt dobrze radzi sobie, jeżeli chodzi o wyższe ustawienia graficzne. E, dla przykładu Call of Duty Mobile, gdzie nie możemy wybrać innych ustawień graficznych jak Low, a w grze Shadowgun Legends można co prawda wybrać ustawienia Ultra, ale niestety gra się zacina i traci płynność. Oczywiście nie ma tragedii, bo jak widzicie pograć można i to całkiem fajnie, więc jeżeli na pierwszym miejscu stawiacie przeglądanie internetu czy oglądanie filmów, a gry będą miłym dodatkiem, to jak najbardziej urządzenie jest warte waszej uwagi. Jak już jesteśmy przy przeglądaniu internetu, mamy tutaj możliwość podzielenia ekranu na dwie części i uruchomienia różnych aplikacji. Szerokość okna możemy bardzo łatwo dostosować do naszych potrzeb. Kolejna rzecz, o której chciałem wspomnieć, to tryb pisania, który zostaje uruchomiony na przykład po sparowaniu tabletu z klawiaturą Bluetooth. E, wtedy na dole pojawia się pasek, na którym są otwarte aplikacje i w ten sposób możemy się bardzo łatwo między nimi przemieszczać. Oczywiście po podłączeniu klawiatury bardzo przyjemnie się na nim pracuje. Ja wykonałem test, pisząc zwykłą testową notatkę, aby zobaczyć, jak to wszystko po prostu działa. Została jeszcze kwestia jasności wyświetlacza i tego, jak radzi on sobie przy bardzo mocnym słońcu. Tutaj zostałem pozytywnie zaskoczony, ponieważ mimo ostrego słońca dało się zobaczyć wszystko, co na tym wyświetlaczu się pojawiło. Co prawda ustawienia jasności podkręcone maksymalnie, ale też były ekstremalne warunki oświetleniowe. No jak już jesteśmy przy kwestii jasności wyświetlacza i, e, warunków atmosferycznych, chciałem jeszcze tylko dodać, że większość tych urządzeń mobilnych, takich jak tablety czy telefony, smartfony, posiadają błyszczący ekran, co jest uciążliwe podczas oglądania filmów, na przykład gdy chcemy wygodnie usiąść, e, na kanapie, a w ekranie naszego tabletu odbija się lampa z sufitu.
No i to było praktycznie na tyle, jeżeli chodzi o e, testy i prezentację naszego urządzenia. Przejdźmy sobie teraz do krótkiego podsumowania. Lenovo Tab M dziesięć Full H D Plus, bohater dzisiejszego odcinka. E, nadszedł czas na krótkie podsumowanie. No i takie moje wrażenia, spostrzeżenia. No przede wszystkim, jeżeli by go porównywać do poprzednika, e, trochę się zmieniło. Jest dużo rzeczy na plus, dużo rzeczy na minus. E, plusem przede wszystkim ten wyświetlacz, e, ramki wyświetlacza, które są naprawdę cieniutkie, wygląda to mega fajnie. Nie jest on plastikowy, tylko e, z tyłu mamy aluminium, dodatkowo zostały poprawione aparaty przód i tył. E, natomiast jeżeli chodzi o układ graficzny, no nie jest on aż tak wydajny. No i tak mówiłem wcześniej, niestety nie możemy tutaj w grach wybrać innych ustawień, chociażby w Call of Duty wyższych ustawień graficznych niż low. Większość właśnie na medium działa. Także jeżeli ktoś szukałby urządzenia mobilnego do pogrania, no to zdecydowanie musi pomyśleć nad czymś innym. Natomiast jeżeli szukacie tabletu do właśnie przeglądania internetu, do na przykład oglądania filmów, jak najbardziej to urządzenie się nadaje i wydaje mi się, że spełni Wasze oczekiwania, ponieważ kosztuje on w granicach tysiąca złotych. No i otrzymujemy za te pieniądze naprawdę niezły sprzęt, który jest mega mobilny, w którym bateria starcza na około dwa dni takiego średniego użytkowania. Jeżeli byśmy to intensywnie użytkowali, typu jakieś tam Facebooki, filmy, to wiadomo, po tam dwunastu godzinach musimy go podładować. Natomiast bateria, tak jak mówiłem, pięć tysięcy miliamperogodzin, no może nie jest to aż tak duża, a nie jest to też mega mało, więc ze spokojem Wam na jakąś tam podróż, żeby obejrzeć film, wystarczy. No i tak, moi drodzy, wyglądały testy, recenzja urządzenia od Lenovo M Tab dziesięć Full H D plus. E, dajcie znać w komentarzu, co sądzicie na jego temat. No i jak zawsze, jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie koniecznie nam na dole zasubskrybować kanał, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia.